Chcę powiedzieć do pana, że absolutnie moja obecność tutaj jest związana z raczej ból, który mi robi sposób, że ten bank właśnie jest prowadzony. Ja nie rozumiem, dlaczego pan mówi nadal o fantastycznych wynikach, kiedy dla akcjonariusza jednak to jest spadek wartości swojego akcji o 75%. To jest bardzo dużo. Ja mówię w euro oczywiście. To jest bardzo dużo. I nie ma co się chwalić z tego, panie prezesie. Chcę też powiedzieć jedna rzecz. Byłem w Rzymie na zgromadzeniu wspólników Unicredit i pan Profumo potwierdził, że istnieje ta umowa z Chopin, że jest aktualna. I ja chciałbym rozumieć, czy pan gra ze słowami, czy nie. Bo w końcu może pan to nazywać jak pan chce, może my bierzemy ta umowa, może pytamy, czy jeszcze jest aktualnie artykuł 3 tej umowy, czy on jest jeszcze aktualny. Czy 1, czy 1, 2, czy 3, czy 4, gdzie się mówi, może z angielskimi słowami, o ekskluzywności, o prawo Pirelli przeznaczenia inwestora, o wspólne inwestycje, ale słowo ekskluzywności, exclusivity po angielsku, jest wyraźnie wpisane w tej umowy. I dlatego pytam jeszcze raz, ale bez żal, panie prezesie, specjalny wobec banku, ale dla jasności, czy ta umowa jeszcze obowiązuje lub nie. To znaczy ta umowa, która była podpisana w luty, pierwszy raz 15 lutego 2006 roku i jeżeli pamiętam dobrze, ale proszę dawać mi możliwości błędu kilka dniach, na początek kwietnia, 3 kwietnia, jeżeli dobrze pamiętam, 2006 roku z Pirelli, czy te umowy są jeszcze aktualnie lub nie? Proszę odpowiedzieć. Bo do tej pory pan, myślę, gra ze słowami. Albo istnieją, albo nie istnieją. Jeżeli były przez jakiśkolwiek dokument anulowany, o który ja nie widziałem, proszę mi powiedzieć, którą datą i z którym dokumentem. Proszę bardzo. Ostatnia rzecz, której Bardzo chcę też, żeby pan nie grał ze słowami. Ja te liczby, które mówią o wynagrodzenie, bonusy zarządu, czytam w wasze relacje finansowe. Było 12 milionów w roku 2007, jest 22 milionów w rok 2008. Plus 6 milionów zapłaconych, to znaczy razem 28 milionów złotych na rok 2008. I proszę panie prezesie, to nie jest żal, to nie jest, bo ja mam problemy z bankiem, ale ja chcę też dokładnie odpowiedzieć, czy to są właściwe informacje, czy niewłaściwe informacje. I nie ma co mi mówić, że był wyjątkowy przedtem rok. Były w roku 2007 na rynki finansowe, to był sumum i maksimum oszukania małych akcjonariuszy. I z tego wybuchał ten kryzys straszny dla wszystkich i przede wszystkim dla realnej ekonomii. Ale proszę mi dawać odpowiedzi do tego. I jest jeszcze jedno pytanie, które będę miał do pana.
Proszę sformułować.
No to ja czytam, bo pan prezes mówi, no nie mogę. Kurtuazyjny muszę czekać.
Już.
Już można, tak? Dziękuję. Alors, był publikowany w czwarty kwartał roku, że zarząd banku sprzedał swoje akcje i nawet myślę, że większość członków zarządu i prawdopodobnie nawet pana, panie prezesie, sprzedali swoje akcje PKO SA w momentu albo blisko przed, albo blisko po, że wybuchał sprawa Lehman Brothers. Ja chcę wiedzieć, czy to jest prawda i jeżeli tak jest, muszę powiedzieć, że jestem w ogóle oburzony, ruszony, że w końcu zasada jest, że kapitan puści statek przed pasażerów. Jako mały akcjonariusza to mówię. No pytam, czy to jest prawda i czy to dotyczy też pana osobiście, tą sprzedaż akcji. I proszę nie mi powiedzieć, że pan miał więcej akcji na koniec roku. Ja pytam, ile pan, czy pan sprzedał lub pan nie sprzedał. Co pan kupił później, to jest inna sprawa. Albo otrzymał później, jest inna sprawa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy istnieje możliwość udzielenia odpowiedzi na pytania, bądź w całości, bądź w części, które sformułował akcjonariusz?
Zapraszam.